Jesteście gotowi na najbardziej zabawny challenge, jaki kiedykolwiek widzieliście? W takim razie zostańcie na multi do Food. Będzie naprawdę wesoło. Jaka śliczna buteleczka Hubba Bubba. W środku na pewno jest coś bardzo smacznego. Super. Wow, Betty ma największą porcję. Zgadza się. Nie mogę się doczekać, aż ją otworzę i przekonam się, jak smaczna jest jej zawartość. Ale pierwsza jest Mary, bo ma najmniej. I tak nie narzekam. Jestem pewna, że moja guma w płynie będzie równie pyszna. O tak, nie myliłam się. Mam ochotę przerzuć wszystko naraz. I nawet mam pomysł, jak wylizać butelkę do ostatniej kropelki. Gotowe, udało się. Dziwny sposób na żucie gumy. Wychodzą z niej naprawdę fajne balony. No, w sumie tak. A teraz moja kolej na spróbowanie gumy. Wygląda apetycznie. Jaka pyszna. Chciałabym nadmuchać większego balona. Ekstra! Myślę, że tyle mi wystarczy. Udało się! Prawie idealny. <laughs> Jess, pasuje ci! Śmiejcie się, śmiejcie. Jesteście po prostu zazdrosne. Śmiesznie wyglądasz, to wszystko. Wasza kolej. Z przyjemnością. Ojej, tylko jak to wycisnąć? Nie udaje mi się. Spróbuję inaczej. No dalej! Mam tego serdecznie dosyć! No nareszcie. W końcu mogę się cieszyć tą pyszną gumą. Brawo ja! No to zaczynam. Ale fajnie to wygląda. Jest pyszne. Nie mogę się zatrzymać. Dziewczyny, przygotujcie się na bicie rekordu, bo zaraz nadmucham największego balona, jakiego kiedykolwiek widziałyście. Oj, co się dzieje? Moje ręce przykleiły się do stołu. Dziewczyny, proszę, pomóżcie mi. Jeszcze czego? Lepiej zjemy twoją pyszną gumę. Nie, tylko nie to!
Fu, nienawidzę tego śmierdzącego sera. Ja też, ale będę musiała męczyć się z tym ogromnym kawałkiem. Zak, ty zaczynasz. Ja? Nie chcę. Stella, ty pierwsza. Nie ma mowy. Pierwszy będzie... Tam nikogo nie ma, więc ty musisz zaczynać. Dlaczego jestem tak karana? Może jednak nie muszę, ten ser tak śmierdzi. Musisz, musisz. To jest obrzydliwe. Ten ser smakuje równie paskudnie jak pachnie. Oj! Z czego się śmiejesz, Zak? To samo cię czeka. Nieprawda, spadam stąd. Stój! Bierz ser i go zjadaj. Och. Mam pomysł. Jeśli nie będę czuł tego okropnego zapachu, to może nie będzie tak źle smakować. Na sam widok robi mi się niedobrze. Tak, ja dałem lepsze rzeczy. Oj, teraz czuję się o wiele lepiej. No. Monika, co ty robisz? Co za smród! Muszę natychmiast odświeżyć swój oddech. Mentosy mi w tym pomogą. Idealnie. Potwierdzam. Monika, tylko ty zostałaś. Ja? Mam nadzieję, że nie zwymiotuję po pierwszym kęsie. To straszne. Niedobrze mi od samego patrzenia. Prawie skończyłam. O nie, chyba coś się szykuje. To straszne. Monika, to jest po prostu obrzydliwe. Mam nadzieję, że i tym razem mentosy nas uratują. Uff, Zak, co byśmy bez ciebie zrobiły? Tylko dlaczego jest tu teraz tak zimno? To wszystko? To najmniejszy balonik, jaki kiedykolwiek widziałam. Ja mam więcej szczęścia. Super. Wow, Jess. Rzeczywiście? Też jestem w szoku. Dzisiaj mi się poszczęściło. Dobra, zobaczmy, co jest w środku mojego maluszka.
O, czekoladowy cukierek. Fajnie. Okazuje się, że mimo wszystko miałam szczęście. Pyszności. Palce lizać. Betty, teraz ty. Ale ja też chciałam. Proponuję, żeby los zdecydował, czyja kolej. Ha, wygrałam! Zobaczmy, jakie smakołyki są w moim balonie. Raz, dwa, trzy. Ojej. A psik! A psik! To wszystko? Mąka? To jest jakaś kpina. Bardzo zabawne. Oj, Mary. Tak mi przykro. Nie wiedziałam, że w środku jest coś takiego. Nie denerwuj się, zaraz cię wyczyszczę. I siebie też. Rzeczywiście miałaś wielkie szczęście. Lepiej zaczynaj zamiast gadać. W środku na pewno jest coś fajnego. Mam dobre przeczucia. Wow, jak dużo cukierków! To jest naprawdę fajne. Tak, wystarczy dla nas wszystkich. Ale ja nie pozwoliłam wam jeść moich cukierków. Nie szkodzi. Po prostu zjem je naprawdę szybko za pomocą tej rurki. Ej, Jess, no podziel się! Co za chciwuska. Pyszne. Jestem szczęśliwa. Palce lizać. Dostałem jakoś mało makaronu. No ja mam trochę więcej szczęścia. A ja mam największego farta. Mam wielkie wiadro makaronu Hubba Bubba. Okej, mam najmniejszą porcję, więc przynajmniej zacznę pierwszy. Monika, potrzebuję twojej wsówki. Można jej użyć zamiast pałeczek. No to zaczynamy. Jakie fajne kluski. Nigdy wcześniej nie jadłem makaronu o smaku gumy balonowej. Można nawet zrobić z tego balona. Mary, chcesz spróbować? Zabieraj to ode mnie, mam swój własny makaron. I będę go jadła widelcem. No to zaczynam.
Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. O nie! Pomocy! Mój widelec utknął! Ratunku! No dalej! Prawie! Quentin, trzeba po prostu przeciąć gumę.
Ups.
Oj. Co to było? Ja tylko pomogłam Monice. Dobra, czas, żebym ja zjadła makaron. Ale pyszny! To się nazywa prędkość. No co, jesteście gotowi? Czeka was największy balon w waszym życiu. Uwaga! Wow, jest naprawdę duży. Trzeba się przed nim gdzieś schować. Ojej, tego nie przewidziałam. Jeszcze nigdy nie widziałam tak małej paczki chipsów. A ja nie chcę jeść dużo ostrych chipsów. Dużo? Chyba jeszcze nie widziałeś, ile ja mam. Macie pecha. Lili, jedz pierwsza. Spokojnie. Nie będę musiała zbyt długo cierpieć. Mam tylko jednego małego chipsa. No to zaczynam. A, to parzy! Co za ostre chipsy! Mój język płonie! Ojej, jak gorąco! Ojej, jestem jak ziejący ogniem smok! Dlaczego się śmiejecie? Na was czeka cała góra takich chipsów. A ja już mam to za sobą. Daj spokój, to tylko chipsy. Otwieramy? I ognia już nie ma.
Okay.
Można jeść. Quentin, dać ci trochę wody? Nie, nie trzeba, wszystko w porządku. To w ogóle nie jest ostre, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Aj! Jest dobrze. To było mocne. I wcale to nie jest zabawne. Monika, czas, żebyś i ty zjadła swoje chipsy. Zaczynaj! Mam nadzieję, że się nie spalę. Kurczę, nie mogę otworzyć paczki. Chyba nie będę w stanie posmakować tych chipsów. Mam tu akurat duże nożyczki specjalnie dla ciebie. Dziękuję, to miło z twojej strony.
No dobra, co tam mamy? O nie, nigdy nie widziałam takiego chipsa. Nie zazdrościmy ci, Monika. Ja też sobie nie zazdroszczę. To straszne, jeszcze go nie spróbowałam, a już się oparzyłam. Nie będę tego jadła. Musisz, takie są zasady. Życzcie mi powodzenia. Jak mi niedobrze, cała płonę. Aaaa! To okropne, ona spali całe to miejsce. Trzeba ją odizolować. O, teraz będzie dobrze. Ojej, musi być jej ciężko. To straszne! O, wreszcie świeże powietrze. Co za widok! Monika, zobacz, jakiego dużego masz burgera. To nie jest śmieszne. Może jest najmniejszy, ale na pewno najsmaczniejszy. O, naprawdę jest niesamowicie smaczny. Chciałabym jeszcze trochę, ale nie ma. Nie najadłam się i teraz jestem bardzo zła. Dobra, Emma, twoja kolej. Nie potrzebuję widelca do mojego burgera, wystarczą mi ręce. Głupi ser. Pobrudził mi koszulkę. Emma, musisz być bardziej ostrożna. No dobra, ja też w końcu mogę zjeść burgera. Zrobiłem się bardzo głodny. Tylko jak go jeść? Jest za duży. Nie rozumiem. Muszę coś wymyślić. Możemy ci pomóc. Jedyne, czego będziemy do tego potrzebować, to zwykła piła. Dziewczyny, dziękuję wam bardzo. Super! Teraz bez problemu poradzę sobie z tym burgerem. Super! Tą część zjem jako pierwszą. Nic lepszego nie jadłem. Pomogłyśmy ci, Quentin, więc czas się z nami podzielić. Jeszcze czego, sam poradzę sobie z tym burgerem. Ojej! Trzymajcie mnie, upadam. Do tego właśnie prowadzi chciwość. Przybij piątkę.
Cukierki są smaczne, ale jest ich za mało. A ja mam więcej. Czuję, że będę dziś najedzona. Lili, całkowicie się z tobą zgadzam. Na mnie też czeka mnóstwo czekoladowych kulek. Quentin, twój kubełek wygląda naprawdę żałośnie. Co za ubaw! I co z tego? Moje cukierki i tak są dobre. I mam zamiar się nimi delektować. Super! Dlaczego tylko ja mam ich tak mało? Mam pomysł. Może zjem je za pomocą słomki. Może w ten sposób rozciągnę przyjemność. O nie, skończyły się jeszcze szybciej. A moje cukierki są jeszcze przede mną. Pyszności. Nie mogę się zatrzymać. Mam ochotę zjeść to wszystko naraz. Nie zwracajcie na mnie uwagi, to jest po prostu pyszne. Wygląda okropnie. I co z tego? To moje cukierki, więc jem je tak jak chcę. Monika, teraz twoja kolej. Wreszcie. Jakie to jest dobre. Dziwne. Co tam jest w środku? Wow, czy widzieliście kiedyś większego cukierka? Myślałam, że już mam większe szczęście, a tu taka niespodzianka. Tylko jak go zjeść? Wiem! Piła mi pomoże. Zaczynamy. Prawie skończyłam. Ojej! Patrzcie, co jest w środku! Ile cukierków! Wystarczy dla nas wszystkich! Chyba śnisz. Nawet nie patrz w tę stronę. To wszystko jest moje. Jak to nie patrz w tę stronę? A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, to moje cukierki. Co za uczta! Nie mogłam o czymś takim nawet marzyć. Okej. O nie, to się do mnie przykleiło! Pomocy! A! Tak się właśnie kończy chciwość. Subskrybujcie kanał multi do Food, żeby nie przegapić najciekawszych i najśmieszniejszych challenge'y.